Samolot myśliwski Spad VII jest uznawany za jeden z najlepszych francuskich samolotów myśliwskich I wojny światowej. Maszyna powstała w 1916 roku w oparciu o prototyp oznaczony pierwotnie jako Spad SH. Maszyna posiadała dużą stożkową piastę śmigła, a za nią okrągłą chłodnicę i w marcu 1916 roku przeszła testy w powietrzu. Piasty szybko zrezygnowano, ale maszyna zachowała zaokrągloną osłonę chłodnicy. Kolejna forma samolotu wykorzystująca 150-konny silnik Hispano-Suiza 8AA, nazwana Spad 5, została sprawdzona w lipcu 1916 roku. Samolot osiągnął prędkość 170 km na godzinę i wzbił się na wysokość 3000 metrów w ciągu 9 minut, co wówczas było całkiem niezłym wynikiem. Na francuskim lotnictwie wojskowym dobre wrażenie zrobił już podstawowy wariant samolotu, więc 10 maja 1916 roku złożono zamówienie na budowę 268 maszyn tego typu. Ostateczny wariant skierowany do produkcji nosił oznaczenie Spad 7C1, przy czym C1 odnosiło się tutaj do słowa chasseur, czyli myśliwiec. Samolot został szerzej przyjęty jako Spad 7. I tutaj drobna ciekawostka, gdyż początkowo ta cyfra 7 była zapisywana cyfrą arabską, a później cyfrą rzymską. Podobno pierwszym pilotem, który odniósł zwycięstwa powietrzne na samolocie tego typu, był Armand Pinsard, który podczas całej wojny odniósł 27 zwycięstw, z czego kilka właśnie na Spadzie 7. Spad 7 to jednak przede wszystkim maszyna, która była wykorzystywana przez asów. Można tutaj wspomnieć także o Paulu Savage, który otrzymał Spada 7 2 września 1916 roku. Można także przywołać jeszcze jedną postać, a mianowicie asa asów Georgesa Guynemer, który również korzystał z samolotu Spad 7 i odniósł na nim całkiem sporo zwycięstw powietrznych. Samolot był oceniany całkiem nieźle, co może stanowić spore zaskoczenie, biorąc pod uwagę, że oparto go na konstrukcjach wcześniejszych, jeszcze ze śmigłem pchającym, które generalnie były bardzo nieudane i cieszyły się jak najgorszą opinią pilotów. Na potwierdzenie tej tezy warto tutaj przywołać opinię samego Guynemer, który po jednej z walk powietrznych został zestrzelony przez własną obronę przeciwlotniczą, jego samolot rozbił się. Pomimo tego on wyszedł z tego cało, mimo iż maszyna spadała z wysokości około 180 metrów, więc generalnie była duża szansa, że będzie to jego ostatni lot. Pomimo tego wyszedł praktycznie bez szwanku, a potem napisał do ojca, że gdyby to był inny samolot, to byłbym teraz cieńszy niż kartka papieru. Oczywiście z myśliwców Spad 7 korzystali nie tylko Francuzi, ale również Brytyjczycy, którzy od początku wojny mieli spore problemy z dostarczeniem swoim siłom powietrznym sensownego samolotu myśliwskiego.
Pierwsze próby podejmowane przez Brytyjczyków zakończyły się powstaniem takich potworków jak Airco DH-2, który próbowano wykorzystywać jako maszynę myśliwską przeciwko Fokkerom E1, ale no okazało się to jednak niezbyt dobrym rozwiązaniem ze względu na bardzo słabe osiągi tego samolotu. Dlatego też Brytyjczycy przez cały okres wojny będą szukali jakiejś maszyny zdolnej do przeciwstawienia się Niemcom. Oczywiście w końcu znajdą i to będą samoloty ich produkcji, ale najpierw we wrześniu 1916 roku wzięli na testy pewną ilość Spadów 7. Pierwsze próby wykazały bardzo duże zalety tej maszyny, dlatego też Brytyjczycy zamówili około 50 maszyn w wytwórniach francuskich. Następnie podjęli próbę zamówienia ich w zakładach Newport pracujących w Wielkiej Brytanii, prowadzących tam produkcję. Jednakże to zamówienie na licencyjne Spady nie zostało nigdy zrealizowane, gdyż już po kilku tygodniach Brytyjczycy zdecydowali się, że jednak zamówią w to miejsce własnej produkcji samoloty SE-5. Zamówienie jednak nie zostało zrealizowane i po kilku miesiącach, w marcu 1917 roku, Brytyjczycy zdecydowali się, że dla swoich sił morskich zamówią samoloty Newport. Nie oznaczało to jednak końca brytyjskiej przygody ze Spadami 7. W sumie Brytyjczycy wyposażyli 5 jednostek w samoloty tego typu, 3 z nich stacjonowały na Bliskim Wschodzie, gdzie nie miały okazji do zbyt wielu spotkań z Niemcami. Znacznie cieplej Spady 7 przyjęli Rosjanie, którzy podjęli nawet produkcję licencyjną. Pierwsze zwycięstwo powietrzne na samolocie tego typu odnieśli 24 stycznia 1917 roku. Wówczas to sukces zapisał na swoje konto rosyjski pilot Iwan Aleksandrowicz Orłow, człowiek bardzo zamożny, człowiek bardzo bogaty, który już przed wojną kupował sobie prywatnie najlepsze typy samolotów, przez otoczenie był uznawany za takiego ekscentrycznego dziwaka, a podczas I wojny światowej znalazł się we Francji i tam na froncie zachodnim walczył po stronie państw Antanty. Jeśli chodzi o Rosjan latających na Spadzie 7, to nie można zapomnieć o Iwanie Wasiliewiczu Smirnowie, który większość ze swoich zwycięstw odniósł również na tej maszynie, a po wojnie, po zakończeniu wojny na froncie wschodnim, przedostał się do Egiptu i tam wstąpił najpierw do szeregów Królewskich Sił Powietrznych, a później, kiedy wojna się zakończyła i został zdemobilizowany, trafił do Holandii i tam związał się z przemysłem lotniczym. Nie sposób nie wspomnieć także o wykorzystaniu tych samolotów przez Włochów, którzy również zakupili pewną ilość tych maszyn i to pomimo tego, że posiadali całkiem niezłe samoloty produkcji Caprioniego, ale jednak zdecydowali się na maszyny francuskie, które dawały większy komfort. Produkcja seryjna samolotów Spad 7 zakończyła się w 1917 roku w związku z pojawieniem się nowych typów, m.in. Spada 13. Pomimo pojawienia się nowocześniejszych maszyn, Spady 7 były wykorzystywane aż do końca wojny przez lotnictwo francuskie, a po jej zakończeniu także przez lotnictwo polskie i czechosłowackie. Pierwsze polskie Spady znalazły się na wyposażeniu polskich jednostek lotniczych jeszcze przed odzyskaniem niepodległości, kiedy formowano polskie korpusy w Rosji.
Potem w 1918 roku we Lwowie udało się zdobyć jeden taki samolot. On dosyć długo znajdował się w hangarach. W 1919 roku został oddany do remontu i po remoncie oblatywał go Mieczysław Garsztka, znany as myśliwski. Niestety próba oblatania tej maszyny po remoncie zakończyła się katastrofą, w wyniku której Garsztka zginął. Jeden samolot tego typu znalazł się na wyposażeniu 7. Eskadry Myśliwskiej, natomiast najwięcej maszyn tego typu znalazło się na wyposażeniu eskadry SPA 162, która w 1920 roku przekazała sprzęt Polakom. Była to eskadra francuska, która przybyła do Polski razem z Błękitną Armią generała Hallera i po przekazaniu sprzętu stała się polską eskadrą myśliwską numer 19. Jednostka ta brała oczywiście udział w wojnie polsko-bolszewickiej, odnosiła liczne sukcesy, ale nic nie trwa wiecznie i w pewnym momencie samoloty te zostały zastąpione innymi maszynami. Natomiast maszyny, które wykorzystywała 19. Eskadra Myśliwska, trafiły do Szkoły Pilotów na Ławicy, gdzie korzystał z nich jako instruktor m.in. późniejszy dowódca polskiego lotnictwa generał Ludomił Rajski. Zatrzymajmy się jednak jeszcze na chwilę przy 19. Eskadrze Myśliwskiej. W czasie, kiedy na wyposażeniu jednostki znajdowały się samoloty Spad 7, doszło do największego sukcesu tej jednostki, jakim było odniesienie zwycięstwa nad eskadrą myśliwską, nad eskadrylą powietrzną dowodzoną przez jedynego sowieckiego asa w tym okresie, a mianowicie Aleksieja Szyrynkina. Do tego tematu będziemy jednak jeszcze wracać, a ja już teraz zapraszam na kolejny film. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, dawania łapek w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!